Rozpoczynam nawigację.
Yo siemanko, z tej strony Alanox YT i witam was w kąciku na moim kanale. Jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba z dzwoneczkiem, wpadźcie mojego Instagrama, którego macie teraz w opisie pod filmem. Zapraszam też na mój serwer na Discordzie. A teraz bez zbędnego gadania zaczynamy kolejny odcinek z podsumowania miesiąca. A więc let's go. Intro.
Tell me where the cash at. I've been on the fast track. Shorty want my heart, but I can never backtrack. I just wanna smash that, hit it, then I pass back. Shorty want my heart, but I can never.
A więc lecimy. Dobra. A więc, moi drodzy, witam was w podsumowaniu miesiąca styczeń 2K21. Czyli roku 2021. Wiem, że styczeń mieliśmy już bardzo dawno temu, bo mamy teraz już marzec, ale no
Skręć w prawo.
mogło mi się trochę opóźnić z nagrywaniem. Ale on mi tutaj chodzi nieźle. Oczywiście przed wami to jest gra Euro Truck Simulator 2.
Przeliczanie trasy.
A ja chciałem wam tylko poinformować znaczy, fajnie masz, nie denerwuj mnie.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Nawigacja mi tu pierdzieli.
Skręć w lewo.
Moi drodzy, o co chodzi? No właśnie, mój ojciec idzie. Co za łeb jeden. A więc, moi drodzy, już jestem tutaj przy was. Mój tata do mnie wbił do pokoju akurat w tym momencie, musiał z kimś gadać, więc nie miałem jak wam nagrywać, bo byśmy się przekrzykiwali. O, Jezu, niektóre słowa w języku polskim są bardzo, bardzo dla mnie trudne. W każdym razie, podsumowanie miesiąca styczeń 2K21. Tu nic nie jedzie, nie jedzie. Powiem wam, moi drodzy, tak. Styczeń, nowy rok zaczął mi się normalnie, spokojnie. Otóż tak długo już nie było. 5 stycznia miałem tak jakby małą kłótnię z moją dziewczyną. No i po prostu tak jakby zachowałem się i teraz nie mam co tu ukrywać, bo wiem, po prostu wiem, jaka jest prawda. Zachowałem się jak dosłowny cham. Postąpiłem bardzo niedobrze w kierunku jej, bo tak jakby ona zaczęła płakać, ja się zacząłem z tego powodu śmiać. Co nie powiem tego, do tego jeszcze coś tam, no po prostu jakieś coś tam było. Chodziło o chomika. Jej umarł zdechł jej chomik, ja się zacząłem z tego powodu śmiać. Zamiast jej jeszcze pomóc, zacząłem się po prostu z tego śmiać. Po czym zostałem przez jedną osobę, którą nie będę tutaj mówił na odcinku, bo po prostu nie chcę. Osoba mnie taka jedna wyprosiła, Nie będę tutaj mówił, po prostu wyjebała mnie z rozmowy. Dlatego też później dopiero przemyślałem, słuchałem sobie muzyki, włączyła mi się smutna muzyka i dopiero później mi się zrozumiałem to, jaki błąd popełniłem. Później było już trochę inaczej. Styczeń przebiegł mi tak trochę spokojnie, tak można powiedzieć. Też nie za fajnie, bo w styczniu no jednak było trochę roboty.
Idę wyrzucić śmieci i zaraz jadę do Darii, bo...
Aha, mnie to kuźwa interesowało, nagrywam teraz. No i w każdym razie styczeń przyszedł tak no łagodnie. Inne miesiące, jak będzie dalej będą miesiące inne? Nie wiem, moi drodzy. To zależy od tego, jak się potoczy dalszy ten rok 2021. Oczywiście rok 2021 normalnie przywitał mnie przejebanie, tak można powiedzieć. Nie za miło. Więc no też się dlatego no nie podoba mi się to po prostu.
Zaraz będę robił kawę, nie?
Fajnie, kręcisz się strasznie. No i tak, no i no nie było tak za fajnie. Szczerze, jak mógł, to chętnie ten to po prostu no, jakoś poprawił, nie? Cofnął się w czasie i to po prostu poprawił, no ale nie da się czasami poprawić niektórych rzeczy. Tak to już jest, nie? No, moi drodzy. I właśnie, tu chciałem wam jeszcze dać, czemu nie było ostatnich, czemu tak jakbym obiecałem, że będą filmiki wrzucane codziennie, a ich nadal nie ma codziennie. Moi drodzy, ze względu na to, że miałem problemy w rodzinie, jedna osoba moja z rodziny leżała w szpitalu, była w ciężkim stanie. Nie chcę mniej więcej mówić kto, bo to raczej moja sprawa, sprawy rodzinne. W każdym razie tego też nie chciałem nagrywać, bo nie miałem wtedy czasu. Moi drodzy, co teraz będzie? Otóż, poukładałem sobie po prostu tak mój spis odcinków. W poniedziałek wleci, zobaczycie ten odcinek, co teraz leci u was, na który oglądacie. We wtorek wleci podsumowanie miesiąca, tfu, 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 miesiąca lutego. Luty też był super, dla mnie super miesiącem też. Ulala, tu muszę, mam ograniczenie. Później będzie to, w środę wleci odcinek z vloga, vlog wleci, jak sobie pykam w Euro Trucka. Może nie aż taki duży, aż tak bardzo vlog, ale to będzie vlog. W czwartek wleci odcinek, postaram się nagrać odcinek horror, bez kamerki. A oczywiście od razu uprzedzam, że pewnie na horrorze będę Daria P, więc też musicie wiedzieć o tym, że po prostu będę musiał tak jakby trochę, będziecie musieli po prostu mieć wyciszony, nie mieć mnie tak głośno na słuchawkach, bo osoby ze słuchawkami mogą po prostu mieć przerypane. No i co, no w piątek wleci też jakiś filmik. No i to raczej tyle, co mam w pomysłach. W sobotę też wleci jakiś, a co dalej będzie, to zobaczycie w czasie.
Kurwa.
Także no, moi drodzy, już jestem...
Ej, czemu na mnie to? Aha, no tak.
Nie, jest na ekran. Także jak sami słyszeliście na nagraniu, mówiłem o tym w styczniu i tak dalej. Plan mniej więcej, kiedy będą odcinki, wiecie. To jeszcze podlinkuję wam, albo dziś, nie wiem, czy będzie mi się chciało, ale powinienem wam jeszcze gdzieś tu wstawić, gdzieś na ekranie, kiedy będą dokładnie odcinki. Jak na razie to by było wszystko na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie dalej takie odcinki z podsumowaniem miesiąc oraz rok, lat i tak dalej, i tak dalej. I tak samo, jakie chcecie filmy oraz z czego dokładnie. Czy z Minecrafta, czy vlogi lub coś, lub tego typu. Też nie jestem pewien, nie obiecywam na 100%, ale w kwietniu mam wielki plan na nagranie jednego filmu, jeżeli mi to oczywiście wyjdzie. Bo tak jakby mam coś w planie, ale to dowiecie się już niedługo. Jak na razie mam dopiero 14 marca, jak ja to nagrywam, właśnie mi tego grę, super. 15 marca wy to zobaczycie, 16 marca będzie podsumowanie miesiąca luty i w środę, czyli 16 marca, 17 marca wleci dla was odcinek horrorek. Nie wiem, czy to będzie dobrze. Zobaczymy. Jak na razie wiem, że będzie dużo darcia japy, jakby nagrywał horrorek. Oczywiście też 17 marca nie będę nagrywał nic, dlatego też nagrywam teraz oraz poniedziałek i wtorek, dlatego że w środę moja mama kończy już tak jakby, że 51 lat, dlatego też no nie chcę po prostu spędzać na YouTubie ani z nikim innym, tylko po prostu z nią ten dzień. Zaniosę jej kwiatka i tak dalej, więc tak jakby nie będzie odcinków. To znaczy wleci odcinek, ale tak jakby już, który nagram sam. I właśnie mi dziewczyna zaczyna pisać, co za web. Także no, moi drodzy, do zobaczenia, na razie i pa pa!